Witam serdecznie, nazywam się Piotr Gibaszewski, mam ogromną przyjemność zaprosić Was do lasu i do wysłuchania i obejrzenia astrologicznego raportu na nadchodzący tydzień. Tydzień dosyć spokojny, trzeba to powiedzieć. W naturze szykuje się taka dosyć stabilna pogoda. Wyżowa, spokojna, przynajmniej tutaj w Europie, w środkowej Europie, właściwie przez bardzo dużej części Europy, taka spokojna, stabilna, wyżowa pogoda. I to jest bardzo ciekawe, bo na niebie też również zrobi się stosunkowo spokojnie. Nie będzie bardzo dużo jakichś ważnych zdarzeń, jakichś bardzo przełomowych, dramatycznych układów, sytuacji, które by w jakiś sposób bardzo nas absorbowały i angażowały strasznie silnie emocjonalnie, więc trochę takiego spokoju widać, zwłaszcza przez te pierwsze 5 dni tygodnia. Jakieś drobne aspekty księżyca, którymi się tam w zasadzie nie zajmujemy. Raczej nas interesują takie grubsze, powiedziałbym, układy. Przypomina to trochę koncert rockowy albo jakiejś innej muzyki, gdzie przez długą część tego koncertu grane są takie, powiedzmy, spokojne piosenki. Albo znane może, albo nic nadzwyczajnego, dramatycznego nie robiące z nami. I dopiero na samym końcu mocne uderzenie, taki mocny bardzo akcent. No i właśnie tak samo będzie w tym tygodniu. Spokojne przeboje, czyli takie spokojne aspekty. I na koniec mocny, silny akcent astrologiczny również będzie. Więc co nas czeka? Tak jak powiedziałem, przez pierwsze 5 dni niespecjalnie wiele się dzieje na niebie. Dopiero w sobotę mamy taki interesujący aspekt, więc oznacza to, że i weekend będzie dosyć intensywny. I weekend właśnie się zapowiada bardzo ciekawie i pod dużym wrażeniem, pod dużym, że tak powiem, te akcenty będą mocne. W sobotę Wenus znajdzie się w trygonie z Neptunem. Bardzo piękny aspekt, jeśli chodzi o miłość, relacje, budowanie więzi, związków, partnerstwa, bliskości, czułości. Bardzo dobry i piękny czas w kontekście randki, czułości, oświadczyn, wesela może jakieś, chociaż w maju mniej. Wielu ludzi jest pechowych, jeśli chodzi o wesela, ale to już będzie czerwiec. Więc jak już będzie czerwiec, no to i może, że tak powiem, większa szansa się pojawia na większą, no mniej będzie tych pechowych takich. Uważa się, że maj. Jak nie ma litery R, to się nie ma co żenić. Nie, no to jest przesąd absolutnie. W lipcu też się bardzo wiele ślubów odbywa, nie ma tam R wcale literki. No ale Przesądy przesądami, astrolodzy mogliby na ten temat coś powiedzieć, że to ma swój sens. Dlaczego w maju? Bo w maju słońce jest w Bliźniętach. Oczywiście tylko tak na dobrą sprawę właściwie bardziej w czerwcu jest w tych Bliźniętach. A Bliźnięta są znakiem zmiennym, a jak zmienny, no to niestały. Więc wiele osób uważa, że to może być trochę pechowe. Więc bardziej ten maj częściowo tylko. No ale okej, dobra, przesądy przesądami. Więc sobota bardzo ładna, bardzo fajny, sympatyczny aspekt. Ta Wenus w trygonie z Neptunem pięknie wspiera bliskość, relacje, czułość i więzi międzyludzkie. A w niedzielę, no tutaj już robi się właśnie ten finał tego koncertu. W niedzielę mamy sporo ważnych zdarzeń. Mianowicie przede wszystkim pełnię księżyca. Pełnia księżyca w znaku Strzelca. Księżyc w Bliźniętach, księżyc w Strzelcu, słońce w Bliźniętach, czyli opozycja. Pełnia z założenia jest aspektem nieharmonijnym, niosącym napięcie, niosącym bardzo dużą energię, zwłaszcza że uważa się, że w czasie pełni księżyc jest najmocniejszy, czyli to jest jakby najmocniejszy stan księżyca, on jest wtedy najbardziej aktywny, ponieważ jest najbardziej widoczny. A jak księżyc, no to dlatego nasze emocje są poruszane, nasze uczucia, nasze nastroje, przeżywamy, reagujemy, jest to takie bardziej silnie gdzieś tam poruszające nasze uczucia. Dlaczego ta pełnia jest ciekawa? No bo w pasie Bliźnięta Strzelec, czyli w znakach zmiennych, w pasie powietrze, ogień, czyli bardzo porusza procesy umysłowe, intelektualne, komunikacyjne, informacyjne, poczucie zmian, przyspieszenia ruchu, czyli jest taki bardzo dynamiczna pełnia. Ta pełnia będzie taka bardzo aktywizująca nasze procesy mentalne, umysłowe, intelektualne, emocjonalne, komunikacyjne, więc może dojść do łatwych jakichś takich spięć, sporów, zawirowań, konfliktów, dyskusji gorących bardzo, takich bardzo pełnych pasji, rozmów, czasem sprzeczek, czasem kłótni, więc to nie trudno, oto będzie w końcu pełnia właśnie wypełnia coś nomen omen. Ale żeby nie było tak, że tylko i wyłącznie takie napięcia, Merkury będzie w koniunkcji z Uranem, bardzo dobry aspekt, jeśli chodzi o procesy mentalne, intelektualne, komunikacyjne. Właśnie, tutaj mówimy o Bliźnięta Strzelec, ale to jest też coś takiego, co bardzo pomoże nam uruchomić te różne zasoby, które mamy w głowie, czyli intelekt, plany, koncepcje, kreatywność. Merkury z Uranem się lubią, ponieważ mówi się, jest taka koncepcja, że Merkury, że Uran to jest wyższa oktawa Merkurego, czyli Uran to jest taki lepszy Merkury, taki bardziej rozwinięty. Więc jak one się spotkają ze sobą, no to ten proces duchowo-umysłowo-intelektualno-komunikacyjny tak się bardzo wzmocni, tak bardzo nabierze tej energii, tej mocy, tej pasji. Bardzo dobre jest to od strony właśnie naszego myślenia, intelektu, komunikacji, uczenia się, jakichś egzaminów. Teraz jeszcze no, bardzo wiele osób no, zalicza jakieś egzaminy, jeszcze ostatki matur, wyniki, prawda? No więc sesja egzaminacyjna letnia, rozmowy kwalifikacyjne, to wszystko przygotowania oczywiście, bo to niedziela, więc w niedzielę to raczej nie takie rzeczy będziemy robić, ale to po prostu będzie miało znaczenie w kontekście tych naszego poszukiwania, tego wszystkiego, co jest umysłowe, co jest związane z naszym planowaniem, więc bardzo dobry czas. Więc tylko te dwa dni takie mocne, weekend, bardzo ciekawy, interesujący. Ja też również mam do zaproponowania Wam coś ciekawego. Mianowicie na stronie w moim sklepie internetowym na solarius.pl otworzyliśmy nowy dział Outlet. Outlet Solarius, w którym możesz w atrakcyjnych cenach różne fajne rzeczy zakupić. Książki, karty. Więc zapraszam, outlet na solarius.pl. Zobaczcie coś ciekawego, fajnego za naprawdę atrakcyjne ceny. Zapraszam serdecznie. Już trwają zapisy na astrologiczny warsztat. Warsztat wyjazdowy Droga Życia. Jest to fantastyczna przygoda z astrologią, na którą Was serdecznie zapraszam. Ci wszyscy, którzy fascynują się rozwojem osobistym, fascynują się astrologią, ale też się zastanawiają nad swoim sensem życia, kierunkiem, drogą zawodową, zawodowym przesłaniem, zawodową powinnością, zawodowym ukierunkowaniem, poczuciem, co jest sensem ich życia. O, widzicie, komary tną jak cholera. Co jest powołaniem, co jest naszą tak zwaną darmą, mówimy o tym, czyli drogą, po którą zmierzamy. O tym właśnie będzie, na ten temat będzie warsztat wyjazdowy w Nałęczowie, wspaniałym miejscu, uzdrowisko, miejsce, które uzdrawia i ciało, i duszę, i umysł. Pracujemy dużo z naszymi horoskopami, pracujemy dużo z astrologią. Zapraszam serdecznie. 21-24 września, już zapisy trwają. Ilość miejsc ograniczona, czyli no, kto pierwszy, ten lepszy.
18 października zaś rusza kurs internetowy Tarot wróżebny, czyli dla tych wszystkich, którzy interesują się stawianiem tarota i pracą z tarotem, ale w sensie praktycznym, czyli mają już jakieś tam podstawy, jakieś informacje, coś wiedzą, jakby studiują wiedzę związaną z tarotem, czyli mają już jakieś podstawy, znają karty, ale brakuje im jeszcze praktyki. Czyli będziemy zajmować się praktyczną stroną pracy z tarotem, a zatem tarot praktyczny, można to nazwać. Tarot wróżebny i tarot praktyczny, czyli jak pracować z kartami, w jaki sposób pracować z klientem. Więc zapraszam serdecznie na online kurs tarot wróżebny, ale dla tych wszystkich, którzy z tarotem już pracują dużo i chcą jeszcze bardziej wzmocnić swoje zasoby pracy tarocisty, zapraszam serdecznie również w Nałęczowie, warsztat wyjazdowy Tarot wróżebny, praktyka mistrza, czyli trening tarocisty, jak pracować z tarotem, jak pracować z kartami, jak pracować z klientem, jak efektywnie wykorzystać potencjał kart. Dzielę się z Wami moją ponad 30-paroletnią praktyką, doświadczeniami pracy z kartami, których mam sporo. I w astrologii, i w tarocie to są dwie moje ścieżki, którymi podążam i chcę Wam podzielić się z tym wszystkim, co dowiedziałem się przez te lata. Moją też również praktyczną wiedzą. Zapraszam Was serdecznie na te zajęcia. Warsztat ten w Nałęczowie, w wspaniałym uzdrowisku, będzie mieć miejsce między 20 a 22 października. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Wiosna jest cudowna, wspaniały czas, piękna pogoda, ciepło, słońce, doskonały czas do pracy i rozwoju osobistego. Zapraszam na warsztaty i zapraszam do sklepu internetowego na solarius.pl, outlet astrologiczny. Zapraszam serdecznie i zapraszam za tydzień.